Cześć. Ostatnio kupiłem taki pokrowiec od pana Chińczyka na AliExpress. Jak widać, albo i nie, to jest pokrowiec na kartę do renówki. Akurat w moim wypadku do Scenika, ale to chyba Laguna, Meganka ma takie same. Mój akurat jest z 2006 roku. Coś, co ma udawać skórę. Nie wiem, czy jest. Raczej chyba nie, jakieś tam sztuczne, ale wygląda ładnie. Tutaj, jak widać, z wierzchu wytłoczone przyciski. Tutaj mamy obszycie ładne. Dość masywny haczyk. I w ten sposób zapinamy to. Tutaj jest taka śrubka. Jeszcze oprócz tego dostajemy kółeczko takie na klucze. No i pokażę Wam, o co chodzi. Tu odkręcamy tą śrubkę. Czy tam, nie wiem jak to nazwać, śrubkę. O. Odpinamy. Ciach. No. Jedną ręką zostawiłem statyw gdzie indziej. Wyjdzie, wyjdzie. No i jak widać, mamy kartę Scenic. W środku ten sam materiał. Także polecam. Co prawda używam 2 dni, ale polecam. Wygląda fajnie i pewnie chroni podczas upadku.